Siemanko, wydaje mi się, że to jest fenomenalny czas, żeby porozmawiać chociaż przez chwilę o najgorszej grze ubiegłego roku. Czemu dopiero teraz będziemy o niej rozmawiać, spytacie? Redakcje growe preferują takie rankingi robić znacznie wcześniej, gdzieś powiedzmy pod koniec roku, ewentualnie na samym początku stycznia. Moim zdaniem nie wszystkie tytuły wtedy my jako gracze zdążymy ograć. Myślę, że mogę zdecydowanie opowiedzieć wam o grze, która jest najgorszą grą, w jaką grałem w zeszłym roku i w jaką tak naprawdę grałem jeszcze w tym roku, bo została dołączona do P S Plusa. A mowa o Dragon Age Veilguard, czyli Straż Zasłony. Wydaje mi się, że możemy szukać tutaj plusów i na pewno każdy z was jakieś plusy znajdzie. Ja wam powiem, jakie znalazłem ja. Accessibility. Kiedyś tego w ogóle nie było, kiedyś był problem, żeby jakiekolwiek rzeczy móc w grze sobie dopasowywać, a obecnie, jeżeli na przykład mamy problemy ze wzrokiem, możemy z łatwością ustawić sobie takie rzeczy jak czcionka, wielkość czcionki, jej przezroczystość, a może nawet tło. Nie jest to wcale taka normalna rzecz, nie jest to też rzecz powszechna. Dobre i bardzo porządne ustawienie accessibility. Propsy. Chodźmy dalej. Ta gra nie znalazłaby się w tym miejscu, nie mówiłbym o niej teraz, gdyby nie to, że jest to gra z tak ogromnym budżetem. Już na początku wiele osób mówiło w branży, że my jako gracze dowiadywaliśmy się przede wszystkim tego, że w grze będzie jakieś D I, dowiadywaliśmy się tego, że będą postacie transseksualne czy niebinarne. To był przekaz, jaki my mieliśmy. Czyli zanim wyszła gra, ja nie miałem pojęcia, o co w tej grze będzie chodziło. Wiedziałem tylko tyle, że będą kolorowe walki, będą jakieś smoki, z którymi się będzie walczyło i wiedziałem o tym, że będzie D I. Wydaje mi się, że to twórcy decydują o tym, co dochodzi do graczy, więc najwyraźniej twórcy mieli taki plan. No i ja na tym bazując uruchomiłem ten tytuł. Żebyśmy też mieli jasność, jestem raczej umiarkowanym, ale jednak fanem pierwszej części Dragon Age'a. Nie jestem już fanem drugiej części i zdecydowanie nie jestem fanem części trzeciej. Teraz mamy kolejnego Dragon Age'a, część czwartą i wydaje mi się, że właśnie seria upadła. Tak już całkowicie. Przejdźmy więc do meritum. Początek gry i zawiązanie akcji. Bo już tutaj pojawia się pewien problem. Marne przedstawienie kreowania postaci. Mamy do czynienia z łotrem, wojownikiem i magiem. I racja, jest to w pewien sposób klasycznie dla serii. Wróciłem ostatnio do Dragon Age'a jeden, potwierdzam, również są tylko trzy klasy. Przy czym ja nie wiem, czy to jest dobre wytłumaczenie. To nie jest gra, która wyszła rok temu, dwa lata temu, pięć lat temu. Uważam, że moglibyśmy oczekiwać jakiejś ewolucji. Niestety czegoś takiego tutaj nie ma. Mało tego, niewiele rzeczy poza tą klasą ma tak naprawdę ostatecznie znaczenie. Idźmy dalej. Na samym początku gry dostajemy absolutnie wielką, wywaloną w kosmos rozpierduchę, która absolutnie nikogo nie obchodzi. No bo jak może was obchodzić wielki problem, który się zdarza w uniwersum gry, w który wchodzicie gdzieś powiedzmy albo po wielu latach, albo kompletnie zieloni, jeżeli chodzi o serię, I nagle się dowiadujecie, że jakiś gość, z którymi ekipa, czy część ekipy, czy ktoś z ekipy, czy w ogóle ktoś ze świata mieli coś wspólnego w poprzednich częściach, on coś czaruje, trzeba go powstrzymać, ale hola Boga, kiedy go powstrzymywaliśmy, okazało się, że on robił dobre rzeczy. W zasadzie absolutnie nic nas nie obchodzi, co się dalej wydarzy. Wszystko, co chcemy zrobić na początku, wydaje mi się to przejść przez ten tutorial, nazwijmy to, przez to intro, przez ten prolog. To jest trochę takie uczucie, jak w innych tytułach, które możemy porównać. Baldur's Gate trzy. Tam przecież zaczynamy na statku Nautilusa i za chwilę, tak, znajdujemy się już w innym miejscu, gdzie mamy ten spokój. Możemy trochę więcej czasu poświęcić na poznanie naszych postaci, na poznanie interfejsu. Mamy taki czas, żeby zapoznać się z grą. Fabuła i towarzysze. Istotne wydarzenia fabularne, jakieś cutscenki, to są, uwaga, statyczne grafiki, które się przesuwają po ekranie. I na litość boską, jeżeli mówilibyśmy o jakiejś grze, która byłaby grą A A, albo byłaby grą zrobioną za nie tyle pieniędzy, ile wpakowało to E A, gdyby nie miało tak rozdmuchanej kampanii marketingowej, gdyby nie było ogólnie tak rozdmuchanym produktem, gdyby nie to, że takie redakcje jak na przykład Eurogamer, i z całym szacunkiem to dno recenzji przedstawił właśnie Eurogamer, wystawiając dyszkę, wystawiając maksymalną ocenę dla Dragon Age'a i pisząc, że jest to najlepsza gra BioWare'a, w jaką kiedykolwiek autor grał. Zdaję sobie sprawę z tego, że recenzja jest wyłącznie kwestią subiektywną. Przy czym wydaje mi się, że jeżeli ktoś chce się nazywać recenzentem, to fajnie, gdyby chociaż próbował rozumieć inne perspektywy. Jeżeli ich nie rozumie, to żeby chociaż próbował je zauważyć. Jak ich nie akceptuje, to niech chociaż o nich powie. Natomiast w przypadku recenzji Eurogamera można odnieść wrażenie, że Dragon Age to jest po prostu absolutne mistrzostwo świata i lepszej gry R P G nie było. No i właśnie. Dragon Age to nie jest w ogóle R P G, ale o tym jeszcze zaraz. Jak wspomniałem, mamy te istotne wydarzenia fabularne, mamy te cutscenki jako statyczne grafiki, czyli nie dość, że dostajemy beznadziejne zawiązanie fabuły, równie w beznadziejny sposób są nam przedstawiane kolejne etapy tej fabuły. Nie mamy też jakiegoś punktu zaczepienia, za którym chciałoby się podążać. Nie mamy postaci, która by to wszystko ciągnęła, nie mamy wydarzenia, które by to wszystko pociągnęło. Po prostu jesteśmy rzuceni w ten świat gry i w zasadzie twórcy chyba liczą na to, że my będziemy cieszyć się z samego trzymania pada. A towarzysze są słabi, nieinteresujący, napisani od linijki, generyczni, nie mają żadnego charakteru i nawet jak później przychodzi taki moment, w którym mamy te misje, powiedzmy, poboczne, które dotyczą naszych towarzyszy, przeczytałem w różnych recenzjach, że o, to nie jest takie złe, jak już się do tego dojdzie, to jeszcze jak ci mogę, jakoś może być. Dostajemy grę za mnóstwo pieniędzy, za, za pełną cenę, którą robiło gigantyczne studio, bardzo bogate studio. Czytamy w recenzjach następnie taką normalizację tego, że nie, w sumie dobra, no to do dupy, ale stabilnie. Nie, jest do dupy po prostu, to jest, to jest do dupy gra.
Dobrze byłoby chyba też pogadać chwilę o zagadkach środowiskowych i o gameplayu. Tu się bardzo serdecznie zdziwiłem. Otóż zagadka, którą dostajemy na początku, taka z kryształkiem i drzwiami, jest recyklikowana do pożygu. Są też inne, na przykład jakieś rozwalanie ściany balistą, ale to jest absolutny promil wszystkiego, co tam wykonujemy. I teraz, żebyśmy się dobrze zrozumieli, o co chodzi w tej zagadce z kryształem. Macie drzwi i drzwi blokuje jakiś mechanizm, powiedzmy z dwóch kryształków. Rozumiecie? Macie jakieś jedno miejsce na kryształek i drugie miejsce na kryształek. W jednym jest kryształek, a w drugim miejscu nie ma kryształka, więc my jako gracze jesteśmy poniekąd zmuszeni, no bo nie możemy kontynuować rozgrywki dalej, żebyśmy odnaleźli ten kryształek. I teraz on nie jest nigdzie schowany daleko, to nie jest nic wymagającego, po prostu musicie przeklikać dodatkowe elementy, musicie przejść dodatkowy dystans, zrobić jakiś backtracking często, tylko po to, żeby wziąć ten kryształek, postawić go w miejscu na te drzwi i przejść przez te drzwi. To jest, uważam, absolutne obrażanie graczy, jakikolwiek w ogóle czasu graczy. Przykro mi, że taki mechanizm w ogóle tam jest. Ogólnie, jeżeli chodzi o zagadki, to moim zdaniem można w tej grze po prostu przysnąć. Są bardzo nudne, są powtarzalne, są generyczne, ciągle wykonujemy to samo i de facto w pewnym momencie rozgrywki nie chce się nam jej kontynuować. Między innymi przez takie właśnie pierdoły. Natomiast, co warto wspomnieć, gameplay na samym początku wydaje się bardziej niż spoko. Postać jest responsywna, dobrze reaguje na nasze polecenia. Kiedy dochodzi do walki, walki są fajne, widowiskowe, nie są trudne, żeby je wyklikać na padzie, to im więcej tego czasu mija, to się okazuje, że te mechanizmy do niczego nie prowadzą. Nasza postać nie ewoluuje, te mechanizmy nie ewoluują. Tam nic nie ewoluuje, my ciągle zostajemy z tym samym. Czyli jak przez pierwszą godzinę uczyliście się rzucać czar laską maga, to za dziesięć godzin będziecie robić dokładnie to samo, dokładnie w tej samej kolejności, będą się odpalać dokładnie te same animacje postaci i będziecie się dokładnie tak samo nudzić. Nie chodzi o animację ataku, jakby co. Chodzi o animację całej walki. Chodzi o całe sekwencje walki. Chodzi o to, że to jest powtarzalne, nie ma tutaj niczego zaskakującego, bossowie niczym nie zaskakują. Mamy też w gameplayu zbieranie znajdziek i jakichś rzeczy do przetwarzania i to jest straszliwie powtarzalne i nawet nie chce się patrzeć na to, co się zebrało, bo to się nie wydaje w żaden sposób potrzebne. To jest moim zdaniem bardzo podobne do zbierania garderoby w Hogwarts Legacy, tylko że Hogwarts Legacy jest grą rodzinną, nazwijmy to. Możemy w to grać wszyscy razem, razem z dziećmi i wszyscy się bawią świetnie. Wtedy zbieranie tych szmat, ciuchów, tych elementów garderoby w Hogwarts Legacy może być fajne. W przypadku Dragon Age'a nie wiem, do kogo miałoby to trafić, bo to po prostu nas nie obchodzi. W żaden sposób nas nie obchodzi, co zbieramy, ale ciągle coś zbieramy, non-stop. Jeżeli chodzi o korytarzowość tych lokacji, to są tak bardzo korytarzowe, jak tylko można. Ostatnio widziałem gameplay z remastera Kroka. Pomyślałem sobie, kurczę, kiedyś wydawało mi się, że te lokacje były faktycznie takie dosyć zamknięte i, i byłem wtedy dzieckiem i na to zwróciłem uwagę. Ale teraz, kiedy zobaczyłem, jak to wygląda na remasterze i uwierzcie mi, że gdybyśmy wycięli te wszystkie wizualne fajerwerki z Dragon Age'a, moim zdaniem dostajemy dokładnie tak bardzo korytarzowe lokacje. Nie mamy żadnej możliwości, żeby odbić, a jeżeli już się pojawia taka opcja, taka pokusa, bo widzimy gdzieś miejsce, do którego moglibyśmy odbić, okazuje się, że nie mamy gdzie iść, bo na przykład to nie jest dostępne na tym etapie rozgrywki. Ten, ten poziom nie jest dostępny na tym etapie rozgrywki, ten pokój. I to jest R P G, przypominam, R P G. Przejdźmy jeszcze do dwóch ostatnich spraw. Do grafiki, no i do D I. Mi się grafika w Dragon Age'u na początku podobała, po mniej więcej dwóch godzinach mi się przestała podobać, a po mniej więcej dziesięciu zaczęła mnie irytować. Po czasie przede wszystkim widziałem, że wszystko jest niesamowicie powtarzalne. Zmieniano tekstury w wielu elementach, ale poza tym to mamy dokładnie te same elementy. No i przede wszystkim w Dragon Age'u ciągle się ślizgamy. Dragon Age mógłby być w pewien sposób grą o ślizganiu. Ślizgamy się tu, ślizgamy się tam, czyli innymi słowy, jeżeli mamy jakieś miejsce, gdzie twórcy gry nie chcieliby, żebyśmy mogli się wrócić tą samą drogą, bo życzą sobie, żebyśmy poszli inaczej, robią nam ślizgawkę i robią nam tę ślizgawkę zadziwiająco często. Wydaje mi się, że ogólnie, jeżeli chodzi o grafikę, to niby jest ładna, ale gdyby tak zmienić perspektywę, dodać U I, to myślę, że byłyby z tego takie całkiem fajne wizualnie Simsy. Wystarczyłoby tylko zmienić kamerę na izometryczną i chyba mielibyśmy mniej więcej właśnie taki rodzaj gry. No i temat ostatni, czyli D I, który no jak zawsze elektryzuje internet w obecnych czasach. Cóż mogę powiedzieć? Tak, oczywiście, że w tej grze jest D I. Oczywiście, że jest mocne i tak oczywiście, że jest zupełnie inne niż jest w innych grach. Nie da się tego nie zauważyć. D I, które prezentuje Dragon Age, ono jest takie prosto w ryj, czyli włączacie grę, dostajecie pytanie o zaimek. Następnie, kiedy już wejdziemy sobie do tej gry i sobie gramy, no to okazuje się, że wiele postaci jest niebinarna. Ciężko mi powiedzieć. Dziwne nazwy postaci, dziwne ich imiona, widzę, że się dziwnie wypowiadają. Jedyne, co to wywołuje na moich ustach, to jest trochę taki mały uśmiech. Postacie, które są niebinarne w Dragon Age'u, które poznałem, również są postaciami nijakimi. Mogę powiedzieć, że tutaj na pewno działa ta różnorodność, equality jako równość. Postacie niebinarne są tak samo chuj jak postacie binarne. Pojawiają się też takie elementy w grze, w których kompletnie nieoczekiwanie jesteśmy pytani o jakieś sprawy związane z seksualnością. Dla mnie absolutnie kuriozum było, kiedy trzeba było pójść do jakiejś sali, żeby zostawić jakieś pamiątki z poprzednich wypraw i to też trochę taka sytuacja, że ciężko mi powiedzieć, że to jest jakaś laurka do fanów, bo była to naprawdę źle zrobiona scena. No i tam dostajemy takie właśnie informacje, że moglibyśmy sobie tutaj porozważać o tej seksualności naszej. Nie jestem tego w stanie zrozumieć, dlaczego to jest prezentowane w ten sposób. D I można wrzucać do gry w bardzo mądry sposób, W odpowiedzialny sposób i w rozsądny sposób. Tak zrobiono na przykład w Baldur's Gate trójce, w The Last of Us dwójce. Gry ogólnie potrafią to robić. Jedynym problemem jest to, kiedy gra tak bardzo chce wcisnąć nam jakieś swoje poglądy, że zapomina o tym, czym jest u swoich podstaw. Podsumowując ten temat, uważam, że największą krzywdą dla tej gry jest to, że została w ogóle wydana jako R P G. To nie jest R P G, to nie jest action R P G, według mnie oczywiście, no bo jakie tam jest role-playing game? My idziemy jak po sznurku, robimy rzeczy, na które nie mamy wpływu, znaczy mamy jakiś wpływ, ale tak nieznaczący i tak nic nas nie obchodzący, że żadne to roleplay. Więc z role-playing game wydaje mi się, że Dragon Age spełnia warunki bycia game. To jest gra, która naprawdę moim zdaniem nie powinna powstać. Ma beznadziejną fabułę i zawiązanie akcji, okropnych towarzyszów i płaskich, bardzo słabe, powtarzalne zagadki środowiskowe, bardzo miałki gameplay, grafika, kwestia sporna, tak jak wspomniałem, może się komuś podobać, no idei. Dziękuję Wam serdecznie, zachęcam oczywiście do subskrypcji i do polubienia tego wideo. Siemanko.